Witam na kanale. Już Wam pokazuję. Wyjdzie dwa na trzy. dwa na trzy wychodzi, tak. Do góry będzie do góry będzie dwa dziesięć. Nie liczę tutaj podłogi, bo tu będzie kostka w środku. O, taka, może czerwona, może jakaś inna, nie wiem, zobaczymy. Konstrukcja, już widzicie, to rozbierałem sobie wszystko. To rozbieram, tu robię, ale już nie mam sił. Tu mam następną deskę, muszę przynieść deski, to będę robił kolejne. Ale niestety nie mam teraz desek, muszę przynieść. I będzie konstrukcja już stała. A jeśli chodzi o resztę, bo teraz tu jest w środku dotąd jest trzy metry i tu wychodzi metr, powiedzmy. Jeszcze dokładnie muszę zobaczyć. I tu będzie, tu w tym kwadracie będzie kibelek, a tu będzie obok miejsce na narzędzia albo miejsce na tą beczkę, co tu jest zasowana za tym. No to tak pomału, pomału te wszystkie konstrukcje będą likwidowane, bo tam pójdą drzewka. Tam są właściwie drzewka, ale to muszę wszystko polikwidować. To nie może tak być. Stąd też, wiecie, tu trochę robię. Coś tam rozbieram, te wszystkie konstrukcje, no bo to jednak nie może tak być. Już teraz takiego czegoś nie będzie tutaj. Ma być wszystko równe. Tylko muszę się jeszcze dowiedzieć o jednej rzeczy, ale zaraz sprawdzę to. Tunel też będzie likwidowany. Będzie inny tunel, taki już gotowy, kupny. A ten zalikwiduję, bo mi nie będzie potrzebny. No i mówię, te wszystkie siatki, to wszystko będą znikać. I teraz już nie będzie takiego czegoś. Gałęzie muszę pociąć też na drobne. Ale już nie mam dzisiaj sił, żeby dalej robić.
Popełniłem jeden błąd, ale może i też dobrze, że taki błąd wyszedł. No dobrze i niedobrze. Właściwie z... ogółem tu zrobiłem dwa metry, a nie pomyślałem i tam zrobiłem też dwa metry, ale dałem do środka i tam będzie trochę szerzej. Jeśli chodzi o siedzenia, bo ktoś powie, ale tu jest wąsko, mało miejsca, powiecie. No tak, bo ławki będą w kształcie litery L, L, czyli po tej stronie ławka będzie i z tyłu otwierane i w środku będą narzędzia, a po tej stronie będzie stół składany do ściany, jak będzie więcej osób, a jak mniej osób, to będę miał taki mały stoliczek. Wejście na środku, to wszystko będziecie widzieć, bo ogólnie masakra dzisiaj, jakoś się źle czuję, jeszcze daleko dzisiaj byłem. Rowerem zrobiłem chyba około trzydziestu do czterdziestu kilometrów. No ale co zrobić, tak to bywa. Więc tak tu jest porobione. Za chwilę będę dalej robił. W następnym odcinku zobaczycie kolejne, bo te wszystkie moje stare konstrukcje wykopać trzeba. I wszystko no nabiera kształtu, no i tamta szopa będzie pomału rozbierana. Ale to wszystko zobaczycie w każdym odcinku. Tu już poprzestawiałem te rzeczy, muszę popatrzeć co i jak. I niektóre rzeczy likwidować już pomału, żeby na no co rusz było ładnie. To tyle na dzisiaj.